18 stycznia, protesty w województwie zachodniopomorskim. Zaczynamy. Siemanko panie i panowie. Te vlogi w tym roku miały się zacząć troszeczkę inaczej. No ale mam dla was tutaj wszystkich bardzo ważną informację do przekazania. Solidarność Rolników Indywidualnych organizuje protest na 18 stycznia. Nie wiadomo jeszcze, w jakiej formie ten protest będzie i do końca gdzie, ale to wszystko będzie na bieżąco. Na bieżąco będą informacje podawane. Także tak, no, sytuacja wygląda w ten sposób, że główne postulaty, które tutaj wnosimy, no to priorytetowe ceny nawozów, bardzo wysokie. No i tutaj przy tym chciałbym zaznaczyć, że gospodarstwo o wielkości powiedzmy 200 hektarów potrzebowało tego nawozu azotowego powiedzmy te 150 ton. I jeśli takie gospodarstwo w poprzednich latach zaopatrzyło się w 150 ton RSM-u, to zapłaciło około 120-130 tysięcy złotych za sam nawóz azotowy. A w tej chwili to wygląda tak, że jak RSM mamy po 2600, 700 czy tam 3000, no to niestety to będzie kosztować około 400 tysięcy złotych. Ekstremalne podwyżki. No, nie jest tak pięknie. Ekstremalne podwyżki. Jest tutaj przepaść po prostu cenowa i jeszcze raz ekstremalne podwyżki. Tym, co się udało kupić taniej, to mogą być szczęśliwi. Ale co dalej, tak? Jaki będzie następny rok? Nie wiemy, musimy pokazać swój sprzeciw, dlatego też musimy zaprotestować. Czuję się, jakby po prostu na świecie rządziła mafia, na pewno tak jest, i ściągała z nas po prostu haracz. Haracz za to, że żyjemy i za to, że pracujemy. Przede wszystkim drugi z postulatów to będzie taki, że będziemy się domagać jakiejś tarczy antykryzysowej, czy antyinflacyjnej, czy jakby to inaczej nazwać. No wiecie, inne firmy wiem, jakie miały straty, na pewno nie takie, jakie my musimy ponosić teraz koszty, i dostały tarczę antykryzysową, a rolnicy nie dostali nic. Także z następnych postulatów to jest no, domaganie się tych odszkodowań suszowych. Co tu będzie więcej? No wiadomo, ceny paliw i ogólna drożyzna. Do tego strajku organizowanego przez Solidarność ma się dołączyć też Okręgowy Związek Plantatorów Buraka Cukrowego. Nie wiemy, jak to się skończy. Nie wiemy, czy nie będziemy musieli jechać na Warszawę. Nie wiemy, czy nie będziemy musieli połączyć sił z górnikami, z Agrounią. Na pewno w tym roku do czegoś takiego może dojść. To nie jest normalne, to nie jest do udźwignięcia. Po prostu to co się dzieje, to jest jakiś matrix.
No ale co? Musimy wyjść, musimy zaprotestować. Z tego, co jeszcze mogę powiedzieć, to Solidarność była na około 20 spotkaniach, na 20 spotkaniach w Warszawie i chyba te dwa spotkania albo trzy, które były, może nawet więcej, które były tutaj w Szczecinie. Ja byłem na dwóch tych ostatnich. Także na tyle spotkań, na tyle alarmów, które tutaj wnosiliśmy, nic to po prostu nie dało. Nic to nie dało, także no, trzeba to zrobić inaczej. I na pewno wspominałem już nieraz w moich filmach, z czym musieliśmy się borykać od roku 2017, zaczynając od tych powodzi, od zalanych pól, których później nie mogliśmy obsiać, bo było mokro jeszcze bardzo długo na wiosnę. Także tam praktycznie z tych pól, no ja miałem takie sytuacje, że no z 20 hektarów nie zebrałem i nie posiałem. Także no to są tutaj duże pieniądze. Oczywiście wtedy cieszyliśmy się z odszkodowań, które jako takie były, ale licząc straty i to jakbyśmy mieli tą tonę więcej z hektara, no to byśmy mieli więcej pieniążków po prostu za to sprzedane zboże, a po prostu z odszkodowania mieliśmy mniej, no ale trudno. Dobrze, że te odszkodowania wtedy były, bo byłoby naprawdę ciężko, no ale mieliśmy bardzo szybki zwrot akcji, czyli po powodzi przyszła duża susza. Akurat jeśli chodzi o moje gospodarstwo, to ja w 2018 roku miałem tylko dobre buraki cukrowe. Reszta to nawet szkoda gadać. 19 jeszcze większa susza. 2020 to wam powiem, że no jakby taki rok był jak 2020 i nie byłoby żadnych zawirowań, jeśli chodzi o te podwyżki, no to aby takie lata były, tak? Bo dupy nie urywało, ale naprawdę jakby nie było żadnych podwyżek, to mogłoby tak być co roku. 2021 znowu susza. Co prawda, jeśli chodzi o buraki cukrowe, no ostatnim rzutem na taśmę popadało tej wody i buraki jako takie są. No ja aktualnie mam jeszcze nieodebrane, czyli nic nie mogę powiedzieć jeszcze, bo o swoich plonach buraków cukrowych. Ekstremalne podwyżki, ekstremalne podwyżki i jeszcze raz ekstremalne podwyżki. Czuję się, jakby po prostu na świecie rządziła mafia, na pewno tak jest, i ściągała z nas po prostu haracz. Haracz za to, że żyjemy i za to, że pracujemy. Szczegóły protestu na pewno w jakiej formie i dokładnie gdzie na pewno znajdziecie bliżej tej daty na stronie Protest Rolników na Facebooku. Także co, sprawdzajcie Facebooka, dowiadujcie się, organizujcie się i działamy, panie i panowie. Trzeba coś robić, nie można siedzieć w domu. Ja bym chciał tylko dodać od siebie jeszcze jeden postulat i chciałbym, żeby ktoś go mocno wziął pod uwagę.
Chodzi o suszę i o zmianę definicji w prawie. Dlatego, że susza jest dzisiaj tak definiowana jako odpowiednia wilgoć w glebie, tak? A nikt nie bierze pod uwagę bardzo wysokich temperatur, przykładowo utrzymujących się 3-4 tygodnie po 35 stopni w cieniu. Proszę sobie wyobrazić, co jest na słońcu, co jest w łanie, jaką temperaturę mamy w łanie pszenicy. 60 stopni bywało, że tak było. Także nic nam już to nie da, jak te 3 tygodnie później przyjdzie 100 litrów albo 200 litrów na metr kwadratowy. Nic to nam już nie da, panie i panowie. Dlatego musimy tutaj jakby wywalczyć tą zmianę definicji w prawie. Bo już któryś rok z kolei mamy tą suszę i te wysokie temperatury i brak opadów, które tak naprawdę gotują nam te ziarna już na łanie. Także ja bym tutaj bardzo mocno apelował o to, aby zmienić definicję w prawie, jeśli chodzi o suszę, na bardzo wysokie i długo utrzymujące się te temperatury. Także jeszcze raz podsumowując, ceny nawozów, tarcza antyinflacyjna, uznanie suszy i poprawa aplikacji, która jest, nie powiem do czego, która tak naprawdę odrzucała wszystkie wnioski suszowe, nawet jak ktoś miał jakieś straty, to i tak nie dostał żadnego odszkodowania. No i co? Ubezpieczenia upraw tutaj będą nas bardzo mocno obchodzić, bo też te ubezpieczenia są robione w taki sposób, żeby rolnik po prostu nie dostał tego odszkodowania. Zmiana kryteriów przetargów, jeśli chodzi o ziemię. Naprawdę mobilizujmy się i wyjedźmy wszyscy na te strajki i pokażmy swoją siłę. Tak to wygląda z mojej strony. Na razie.